Witajcie, kochani, na kanale Poznajmy Pana. To jest nasz kolejny vlog z wyzwania 100 filmów w 100 dni, <laughs> chociaż bardziej 100 filmów niż 100 dni. Ale jak widzicie, udało mi się dzisiaj jeszcze złapać końcówkę dnia, no i uważam, że jest w ogóle cudownie, jak śnieg spadł i naprawdę, no kocham, kocham takie pejzaże. Tutaj niestety efekt uboczny, lampa mi się odbija od szyby, no ale myślę, że dzisiaj to przeżyjemy. No i <clears throat> ze względu na to, że jeszcze do końca nie jestem zdrowa, to po prostu przygotowałam taką krótką refleksję, żeby się podzielić tym, jak Pan Bóg może tak szczegółowo mówić do nas, jeżeli rzeczywiście czytamy Jego Słowo. Ale też chciałam Was zachęcić do tego, żebyście się nie zniechęcali w czytaniu Słowa Bożego i poznawaniu Go, bo czasami możemy mieć takie wrażenie, że nigdy nie <laughs> dobijemy do pewnego poziomu poznania Słowa Bożego. Ja na przykład czasem jak patrzę na mojego męża i widzę, jak on z pamięci po prostu cytuje różne cytaty, fragmenty, to myślę sobie, nie no, ja przez ostatnie tam te dwa, tak, już ponad 3 lata, tak czytałam Biblię, ale jestem bardzo <laughs> jeszcze daleka od tego, żeby tak znać Biblię jak mój mąż. Coś mi tam dzwoni, wiecie, w którymś kościele, ale nie pamiętam często, gdzie to jest dokładnie w piśmie napisane i jak dokładnie brzmią dane zdania. I to jest dla mnie czasem takie zniechęcające, bo myślę sobie, matko, <laughs> ile to minie czasu, nie? Że ciągle jeszcze tak mało znam to słowo, tak mało znam Pana samego, dlatego że kto nie zna Pisma Świętego, ten nie zna Chrystusa, jak powiedział święty Hieronim. Ale powiem Wam, że z drugiej strony widzę też, ile mój mąż wkłada w to wysiłku, żeby poznać Pana i żeby poznać Jego Słowo. I to właśnie, wiecie, to nie jest... <laughs> To nas kosztuje i to też jest dobrze, że musimy podjąć pewien wysiłek, musimy zrezygnować z innych rzeczy w naszym życiu, poświęcić autentycznie czas i siłę na to, żeby poznać Pana i robimy to dlatego, że uznajemy, że to jest wartościowe, że to jest cenne w naszym życiu, więc to wszystko też <laughs> ma sens, że to nas kosztuje, że to wymaga wiele wysiłku. Jest to też dobre, bo im więcej na to czasu poświęcamy, tym bardziej widzimy, że rzeczywiście Chrystus jest dla nas najważniejszy, że budujemy na Nim swoje życie i też możemy się cieszyć owocami tego wysiłku, już nawet takiego mniejszego, jeszcze zanim tak świetnie poznamy Słowo i zanim będziemy potrafili tak fajnie z głowy cytować te fragmenty i będą nam one przychodzić rzeczywiście w każdej sytuacji, kiedy tego potrzebujemy, to chcę Was dzisiaj zachęcić, że nawet częściowa znajomość Słowa, cokolwiek zrobicie w tym kierunku, to już da Bogu jakby taką szansę, żeby do Was mówił bardzo szczegółowo. I ja mam tak, że czasem są takie sytuacje, że <coughs> przepraszam, że nie mam dobrej wskazówki, nie wiem, co robić, nie pamiętam jakiegoś takiego fragmentu dobrego, żeby Bóg mi pomógł, <laughs> jaką mam podjąć decyzję w danej kwestii, ale widzę, że nawet to, co już wiem, to Bóg wykorzystuje, żeby mnie prowadzić. Przykład z dzisiejszego dnia, słuchajcie, może taki <laughs> banalny, ale słuchajcie, to też chcę Was zaprosić, żeby zachęcić do tego, żeby rozmawiać z Bogiem o rzeczach czasem takich banalnych, takich, wiecie, nie przychodzić do Boga tylko wtedy, kiedy na włosku, <laughs> chciałam powiedzieć, wisi nasze życie, tak? Czy kiedy, nie wiem, są jakieś bardzo poważne sprawy w naszym życiu i wtedy sobie przypominamy o Panu i chcemy, Panie, tak chcemy prosić Go, Panie, prowadź nas, Panie, powiedz nam, co robić. Ale właśnie relacja z Panem polega na tym, że my codziennie we wszystkich kwestiach staramy się rozeznać Jego wolę w takich nawet małych, najdrobniejszych i On nas w tych kwestiach prowadzi. I pamiętajcie, że kto jest wierny w małym, ten będzie wierny w rzeczach wielkich. Taka zasada jest w Ewangelii i mam wrażenie, że to naprawdę się sprawdza. I dzisiaj właśnie na modlitwie pytałam Pana, <clears throat> Matko, muszę kończyć, <laughs> muszę dojść do puenty. Pytałam Pana, jakie mam mieć podejście do tych filmów trochę, bo znowu mnie tam korciło, żeby otwierać te seriale, bo to tak fajnie było sobie przypomnieć, tam sobie oglądałam, jak byłam młodsza, <laughs> kiedy jeszcze mogłam, bo potem zrobiłam sobie ostatnio taką przerwę i tak fajnie mi się wróciło do tych seriali, ale z drugiej strony czułam, że tak coś jest nie tak, że wiecie, te seriale takie, no, takie światowe, tak, no one przekazują też takie wartości ze świata. I co jest taką wartością świata? To, o czym mówi Jan w swoim liście pierwszym w drugim rozdziale, czyli właśnie pożądliwość ciała, pożądliwość oczu, pycha z tego życia, to jest to, co jest właśnie związane z miłością świata. Dlatego nie możemy kochać świata, bo kochanie świata wiąże się właśnie z tymi pożądliwościami. Z nich wynika, że my pozwalamy, żeby te pożądliwości nami kierowały. Natomiast ogólnie nie ma to nic wspólnego z miłością, taką prawdziwą, miłością, której pragnie Bóg. Miłość świata sprowadza się tylko do pożądliwości, tak, w różnych wymiarach, tak. Natomiast odsyłam tutaj do listu Jana, natomiast ta miłość, którą daje Bóg, której pragnie Bóg, jest czysta, jest święta, nie szuka swego. I ja to tak mocno czuję, że jak, wiecie, mam taki okres postu od tych filmów, książek, takich właśnie treści bardziej no, ze świata, tak to mogę nazwać, czyli niezwiązanych z Ewangelią Bożą, tak, z tymi treściami chrześcijańskimi, to jak zaczynam to oglądać, to najpierw jest fajnie, a potem czuję się jakby taka <laughs> przywalona trochę takimi różnymi obrazami, takimi treściami, które tak gdzieś w środku czuję, ej, ale to tak nie jest, to tak nie działa.
To nie jest prawda. Tak? Miłość taka nie jest i tak dalej. I dzisiaj tak stanęłam znowu na modlitwie i mówię: Panie Boże, no chciałabym zostawić te filmy, ale i tak wrócić znowu do tych wartości chrześcijańskich, ale jakby tak powiedz mi, czy mogę sobie trochę tam pozwolić na te filmy, czy jednak je lepiej zostawić, czy to kwestia zorganizowania czasu. Wiecie, takie ogólne pytanie, nie, jak Panie Boże możesz mi na to odpowiedzieć? Ktoś by mógł sobie pomyśleć, ale wymyśliła <laughs> pytanie. Ale to jest właśnie dla mnie ważne, bo chcę wiedzieć, jak Pan Bóg to widzi. Jak On widzi ten czas mojej rozrywki, ten czas też odpoczynku teraz, który staram się właśnie przeznaczać na regenerację ciała, też odpoczynek taki psychiczny, ale też chcę to robić tak, jak Bóg tego chce. Tak, żeby to się podobało Panu. I słuchajcie, przyszedł mi fragment do głowy o tym, taki fragment, który kiedyś przeczytałam. To tak jak, wiecie, moja wiedza biblijna, coś mi dzwoni w jakimś kościele. Strzeż swego serca. I stwierdziłam, okej, to mnie tak rusza, bo właśnie serce, czyli tak myśli, emocje, to jest nasza odpowiedzialność. My jesteśmy za to odpowiedzialni, żeby tego strzec, żeby chronić przed tym, co wchodzi z zewnątrz. Nie możemy wszystkiego przyjmować z zewnątrz, ale powinniśmy chronić to serce. I postanowiłam właśnie <laughs> znaleźć ten fragment, żeby sobie w ogóle przypomnieć, jaki był kontekst, bo nie wiedziałam. I słuchajcie, to jest fragment z Księgi Przysłów z rozdziału 4, z wersetu 23. I przeczytam wam, jak to brzmi. Całą mocą czuwania. To akurat jest to tłumaczenie Biblii Pierwszego Kościoła. Ono jest troszeczkę inne. Całą mocą czuwania strzeż swego serca. Z niego bowiem wychodzą drogi życia, tak? Czyli sposób myślenia, postępowania. Droga jest właśnie takim symbolem właśnie tego postępowania i myślenia. I to już mnie tak dotknęło, że Bóg przypomina mi, że właśnie zachęca mnie, żeby strzec tego mojego serca, żeby nie pić wszystkiego, nie wlewać w siebie wszystkiego, co wejdzie, tylko żeby jednak filtrować to, czy ja naprawdę chcę tym przesiąknąć, czy ja naprawdę chcę być tego pełna, tak? Z obfitości serca mówią usta. Jeżeli na poziomie serca my się nie zastanawiamy, co do niego wchodzi, to nie możemy potem być zdziwieni, że to samo, czym się karmimy, to samo wychodzi z naszych ust. Jeżeli chcemy być święci i czyści, musimy zadbać o to już na poziomie serca, na poziomie tego, co wchodzi do naszego serca. Ale słuchajcie, co jest dalej w dalszym wersecie. Niech twoje oczy patrzą na to, co prawe, a twoje powieki niech dostęp dają temu, co sprawiedliwe.
To w ogóle ja byłam w szoku, ja w ogóle nie wiedziałam, że to jest w tym fragmencie, że to jest obok, bo ja akurat, wiecie, pytałam Boga konkretnie o filmy, o seriale, te, które teraz oglądam i to jest dosłownie: niech twoje oczy patrzą na to, co prawe, a twoje powieki niech dostęp dają temu, co sprawiedliwe. Czyli Bóg chce, żebym właśnie patrzyła na to, co prawe i co jest sprawiedliwe. I po prostu to, jak Bóg potrafi, wiecie, wyraźnie powiedzieć, wyraźnie objawić swoją wolę, wyraźnie do tego <laughs> pytania, które mu zadam, jakby to jest, ja tego doświadczam często, naprawdę. I to jest dla mnie niesamowite, że wiecie, nie tylko w takich kwestiach bardzo takich trudnych, problemach życiowych i tak dalej, ale właśnie codziennie w takich prozaicznych kwestiach życia, kiedy się zastanawiam, na co poświęcić czas, co wybrać, czy taka książka, czy taka książka, czy <laughs> coś tam, czy coś tam. I Bóg w tym objawia mi swoją wolę i dlatego, kochani, dlatego ja was zachęcam do czytania Biblii, do Słowa Bożego, bo ono porusza bardzo wiele tematów związanych z życiem. To Słowo to jest, ono objawia nam myślenie Boże, ono objawia nam to, co jest w Bożym sercu, to, czego Bóg dla nas pragnie. Jeżeli chcemy w naszym życiu postępować zgodnie z wolą Bożą, chcemy się Jemu podobać, chcemy Go kochać doskonale, chcemy odpowiedzieć, wiecie, tak no, świadomie na Jego miłość i rzeczywiście robić, nie tylko się, wiecie, tak modlić po prostu, ale żyć po swojemu, ale rzeczywiście robić to, co się Jemu podoba. Słuchajcie, to jest najważniejsze, to jest sedno chrześcijaństwa. To, że my się ciągle przemieniamy, że się nawracamy, że idziemy za tym, co Bóg nam mówi. I chcemy to słyszeć, chcemy znać Jego słowa, a jeżeli chcemy je znać, to musimy, wiecie, czytać. Nawet jeżeli nam to nie wychodzi, jeżeli tam wszystko nam się merda, nie rozumiemy połowy. Ja też tak miałam. Pierwszy raz czytałam Biblię, to uwierzcie mi, że ja naprawdę dużo, <laughs> dużo nie rozumiałam, ale najważniejsze to nie ustawać. Naprawdę dzięki temu, że zaczęłam szukać odpowiedzi i je uzyskałam przez Słowo Boże właśnie w dużej mierze, to mam wrażenie, że moja wiara bardzo jest teraz taka mocna, taka utwierdzona, bo idę za tym słowem, które Bóg mi daje, idę za tymi Jego poleceniami, które znajduję w Jego słowie i widzę, że to naprawdę obfituje. Widzę, że to daje mi życie, że to daje mi radość, że to daje mi szczęście, że to sprawia, że mam bliską relację z Panem, że lepiej Go słyszę. Wiem, jakie podejmować wybory w codziennym życiu, tak? Bo uczę się tego właśnie na podstawie takich drobnych sytuacji, pytań na modlitwie osobistej każdego dnia, kiedy tam różne rzeczy kładę przed Panem i On mi odpowiada, jak nie tego samego dnia, to w najbliższym czasie przez różne sytuacje i ludzi, ale naprawdę im będziemy lepiej znać Słowo, tym łatwiej, tym szybciej będziemy mieli te odpowiedzi, tak? Bo naprawdę w Słowie Bożym jest dużo słów, dużo odpowiedzi naprawdę na nasze pytania, które trzeba tylko, wiecie, otworzyć, tylko je tam odnaleźć, poświęcić na to czas, więc do tego Was zachęcam dzisiaj. Każdy wysiłek włożony w poznawanie Słowa Bożego, w poznawanie Chrystusa zaowocuje naprawdę relacją naszą z Bogiem, w tej naszej relacji i tego Wam życzę, żebyście mogli też tego doświadczyć. Naprawdę wiele nie trzeba. Rano <laughs> po prostu usiąść ze Słowem, być szczerym przed Panem, zapisywać w kalendarzu, nie wiem, w jakimś notesie to, co Bóg do nas mówi, nasze pytania i potem patrzeć, czy On nam odpowiedział, co nam odpowiedział, zapisywać to, bo często jest tak, że nie zapisujemy tego, ale kiedy to zapisujemy, to widzimy naprawdę, że Bóg nas prowadził, że to nie było takie ślepe, wiecie, ślepe podążanie za Panem przez ostatni czas, tylko ja autentycznie widzę, bo też prowadzę jakieś tam dzienniki duchowe albo w kalendarzu sobie zapisuję takie ważne słowa, pytania, widzę, że Bóg mnie prowadził, że Bóg odpowiedział na wiele moich pytań i im bardziej poznaję Słowo, tym widzę tego więcej w swoim życiu i to jest naprawdę super. <laughs> Więc kochani, dajmy się prowadzić Panu, słuchajmy Go i róbmy to, co nam mówi. Wtedy naprawdę będziemy szczęśliwi, jak mówi Jakub w swoim liście. <laughs> Że będziemy błogosławieni właśnie wykonując to słowo. Dobra, już gadam, gadam, ale jakoś <laughs> jest nieźle. Gardło daje radę, więc <clears throat> dobra, już. <laughs> Już kończę, kochani, więc do jutra. Fajnie, że jesteście i w ogóle dziękuję za waszą modlitwę, dobre słowa. Naprawdę się strasznie cieszę, kurczę, z tego, że mogę tutaj nagrywać. Też się stęskniłam za wami bardzo, więc chwała Panu. Panie Boże, daj dobre owoce tego wszystkiego, jeszcze większe. Amen. Pa, pa.